Player picki z totsami, jedna z pięciu kart, dziewięćdziesiąt dwa plus, trójeczka. To okej, bierzemy tego pana z Japonii, dziewięćdziesiąt sześć. Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym specjalnym odcinku. Specjalnym, bo po raz kolejny jedenaście pików decyduje o składzie. Dzisiaj będą to, jak widzicie, no na ten moment mam przygotowane tylko cztery player picki, będziemy musieli sobie te siedem jeszcze dorobić. Let's go, no jedna z pięciu kart, no to mam nadzieję, że coś dobrego poleci. Zawsze coś w tych odcinkach leci, mam nadzieję, że dzisiaj też to się wydarzy. Let's go, Ant-Man. No nie, tutaj w tym pierwszym player picku nie ma nic konkretnego. Postawię na pana Angela Di Maria dziewięćdziesiąt cztery. Ma fineski, ma te podania prostopadłe pięć na pięć. Będzie, myślę, to najlepsza opcja spośród tych wszystkich kart. Lecimy od razu do drugiego. Come on. O, osiemdziesiąt, jakie osiemdziesiąt? dziewięćdziesiąt sześć. Koseng Beom. <laughs> No reszta kart nie jest za bardzo interesująca, więc bierzemy tego pana z Japonii dziewięćdziesiąt sześć.
This is Japan. I'm not kidding.
Fajnie będzie go przetestować, fajnie wygląda. Jedynie strzały nisko ocenione, ale poza tym naprawdę spoko. Bierzemy. Mam nadzieję, że będzie dobrze sobie chodził, a ile on ma wzrostu? No mało, ale nieważne. Bawimy się po prostu tam. Trójeczka. To okej. Izak. Dwie dziewięćdziesiątki, trzy dziewięćdziesiątki szóstki. Okej, dobierzemy pana Izaka na napad, na pewno. Ten Moreira, metr siedemdziesiąt dziewięć na S O. No to pani, nie, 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 nie zastanawiamy się. Izak dziewięć sześć wlatuje do składu. On coś jeszcze warte jest? sto tysięcy. I ostatni na ten moment przed dorabianiem. Czy przebijemy pana Izaka? Nie. Żadnej pani z tego zestawienia nie chcę wybierać. Wybieram tutaj pana De Vrijsa dziewięćdziesiąt trzy. Ma metr osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, rakietę, Bicka. De Vrij wybierany tutaj z tego player picka. Idziemy dorabiać. Dobra, otwórzmy piątego player picka. Co trafimy? Jest kolejna karta dziewięćdziesiąt sześć. Dobra. Jest ten Evander, pamiętam, trafiłem go czerwonego za ligę weekendową i wezmę go, wiecie, na S P O. Ma cztery playstyle, fajnie wygląda, tutaj za bardzo nikt ciekawy już nie jest. Bierzemy pick numer sześć. Udało się po raz kolejny jakimś cudem zrobić, ale już teraz zaczynają się mega schody. Okej. Tutaj naprawdę słaby player pick. Stawiamy tutaj na obrońcę z Nottingham Forest, Milenkovicia dziewięćdziesiąt dwa. No playstyle ma ok, praktycznie wszystkie do obrony, metr dziewięćdziesiąt pięć wzrostu, więc będzie, myślę, na spokojnie sobie dobrze chodził.
Witam Państwa kolejnego dnia. Niestety strasznie się przeliczyłem co do tych player picków, że uda mi się zrobić jedenaście od razu. Porobiłem więc trochę rzeczy i przygotowałem pięć player picków. Jedziemy. Zobaczmy, kto nam wzmocni drużynę. Come on! L P jest Caicedo. Dobra. Tą Caicedo chyba grałem w jakiejś wersji, albo to była inna może pani. I była naprawdę fajna, z ławki ją wpuszczałem. Weźmiemy tą panią Caicedo na lewą pomoc, bo no najlepsza jest z tego zestawienia, bądźmy ze sobą szczerzy. Kolejny player pick to będzie pick numer siedem i dobra, mamy jakiś panów do środka pola, to mi się podoba. Tak sobie popatrzyłem na te karty i niestety tych panów praktycznie wszystkich wzrost nie powala. Więc wezmę Quintero na S P O, jak coś to ma P S A, ma driveny, szybkie podania. Mam nadzieję, że jest to dobry wybór. Polujemy teraz na jakiegoś może bocznego obrońcę w końcu. Dobra, jest bramkarz, S O i znowu S P O Freigang. Nie no, wziąłbym ją, ale kurczę, o, chociaż ma napad, ma drivenki, podania prostopadłe, magnes. Nie biorę jej, nie biorę jej. Stawiamy na bramkarza. Tutaj już troszeczkę, że tak powiem, się cykam, że może go później nie być, więc niech będzie ten Lammens. Dwa player picki jeszcze do końca na ten moment. Dawajcie boczny obrońca jakiś. João Neves, Orsolini, jest brąz, dobra. Jak coś to wezmę, ale jeszcze zobaczmy tego João Nevesa. No ale ja już mam, kurczę, środkowych pomocników, więc no nie bardzo, żeby go brać. Nie ma co, stawiamy na panią brąz, P O raczej już nie będzie. Później jej, no i tutaj jakby lewy obrońca jakiś albo jeszcze napastnik jakiś. Dobra, jest pa- Cancelo. Dobra, on chyba ma na L O. Dobra, mamy to. Cancelo na L O będzie sobie grał. No fajnie by tutaj jeszcze Lang mógł być. Jeszcze jest Simon, ale nie, ja tutaj stawiam na Cancelo. Otwieramy ostatniego player picka i tutaj liczymy na jakiegoś dobrego napastnika, bo ta pozycja jeszcze nie jest obsadzona. No mamy tylko jednego. Potrzebny jest jeszcze jeden. No tutaj średnio. Ta pani Bereshin ma napad. Ma napad, dobra. pięć na cztery, ma drivenki, Rapida, no dobra. Bierzemy tą panią, nic lepszego tutaj nie ma. Ma napastnika, to jest najważniejsze. No i spoko, drużyna już tutaj ułożona, jak widzicie. Tutaj w ogóle miałem szczęście, bo ten De Vrij był na L O, ale na szczęście ma alternatywną pozycję na S O i wszystko tutaj pięknie się ułożyło. Także klasycznie maksymalnie trzy spotkania. Jeśli dwa wygram, zachowuję karty, jeśli przegram, przepalam wszystkie w S B C. Gramy! F C Barcelona, może jakiś fan. Rudiger, Nuno Mendes, Gullit, Boże nie, Vieira, Kaka, Endrick, Olise, Thuram. Dobre karty ma rywal. Zagranie i teraz Olise. Aj, dobrze, dobrze, Lammens. Lecimy. Gullit. Kurde, odbiera mi to piłkę. Boże, jak ja go nienawidzę. I żałuję, że go nie zrobiłem w tym S B C. Chciałem go zrobić, ale oczywiście już go nie było. Kaka, dobrze Lammens, ale... Ole to zrobił, dobrze. Piękna parada. Olise. Dobra, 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 nasza, pięknie brąz. Quintero. Quintero. Dobra, Bereba Spin jednak anulowałem. Let's go, Evander. Tutaj podanie do Izaka, ale... A Jezu, ten Gullit. Quintero. Podanie do Izaka i... Pierwsza bramka! Jest! Pięknie to Izak zmieścił. jeden do zera. Olise. Vieira, pięknie De Vrij, o to chodzi. To może być strzał w kolano Olise. Dobrze Lammens, Jezu jak on to... No ale musiała być niestety dobitka. Kurde, szkoda, jeden jeden. Linda Caicedo, nie ma spalonego, jeśli przyjmiesz tą piłkę, to będziemy w raju. Izak, Izak, Izak. Mogło to wpaść. Okej, podanie do Izaka, podanie do góry. De Vrij, patrzcie, o Jezu, ja już to naprawdę w bramce widziałem. <laughs> Nic z tego nie będzie, Olise. Nie ma, dobrze Milenković. Zabieramy tą piłkę. Teraz Kaka, Olise. Kurde, nie, ale łatwo to zrobił. dwa jeden. Dzięki, dzięki, dzięki. Caicedo, nie wiem czy nie spaliła. Nie, to nie jest Caicedo. Dawaj! Jest, po krótkim. Kto to strzelił? Evander, dobrze. No spadaj, no e! Co tu kurde, Vieira będzie mnie robił? Dawaj tą piłkę, nie ma. Nie wraca, nie przełączamy się dobrze. Ło, Vieira, nie ma nic tam, weź. Co on zrobi? Niestety. Kurde, dobrze, dobrze, znalazł to podanie. trzy do dwóch. Dawaj, leć Quintero, nie ma spalonego. Quintero. Dobra, dał radę tam jakoś się zabawić z tym obrońcą Evander. Evander. <laughs> Zobaczcie, no oni ich niszczą, nie? Izak! Nie, kurde, dlaczego obok bramki? Ja już, kurde, zapomniałem, jakie oni mają playstyle. Czy mają fineski, czy nie mają finezek, ale ona ma Drivena, mamy to trzy trzy, ale żeśmy to wyklepali. Aha, to jest Evander, przepraszam, a nie ona. Myślałem, że to ta Holenderka. Olise. Niestety, ale jak to ste... Dobra, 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 wybijamy, dobra, kółko. Pięknie tam obrona się zachowała i co teraz zrobimy? Czy poda do tego Olise? Podał i niestety dobrze? No ale dlaczego? To druga dobitka w tym meczu, no. To jest niesprawiedliwe. Dawaj to piłkę. O nie, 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 to już jest koniec niestety. Po krótkim. A, no przesunąłem się, chociaż próbowałem, ale to nic nie dało niestety. Trudno, przegrywamy, ale chyba widać było, że naprawdę starałem się, walczyłem. No nic, pierwsza niestety przegrana. Mamy drugiego oponenta, Konate na bramce. Byleby, no właśnie, chciałem powiedzieć, byleby nie było Gullita Ronaldinho. Ja pierdzielę, co to jest za drużyna. Quintero drybluje, ale łatwo coś rywal. Izak.
Driven! Kurde! Mogłem jakoś inaczej, ale dobra. Jest ta Holenderka, ona też nie strzela Drivena. Z tego co widzę, to na razie rywal tak niepewnie się zachowuje na boisku, więc może tu być. I teraz może Izak? Kurde, no zablokował. Dobra, i teraz musimy znaleźć kogoś, kto wbija w pole karne Caicedo i... Nadal nie ma bramki, ale jeszcze próbaj. Beznadziejne. Nasza nie ma tam żadnych Cruyffów, Ronaldinhów. <laughs> Nie ma speedboostów też. Ale jedziemy. Izak. Podanie na dół. Jeszcze tu odegranie. Po krótkim. Jest. Zachowany spokój. jeden zero. Caicedo przemierza całe boisko. Izak. Izak. Kurde, ładnie. Kusem boom. <laughs> Lecimy. Linda. Jeszcze podanie do Izaka. I Driven. O to chodzi. Pięknie. Zimna krew. No i mamy chyba rage quit. dwa do zera. Czy będzie? Tak jest! Nawet taka drużyna nie dała mi rady. Szkoda, że wcześniej dała. <laughs> Nie zwalniamy tempa, od razu ostatnie, trzecie spotkanie. No fajnie, piątka. Z tyłu Jamal, ale nie ma Gullita. To znaczy, że wygramy. Izak! Dawaj, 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 pięknie, już mamy okazję. Izak! I... Ole petarda, pani z Holandii! No ładnie zaczęliśmy, nie powiem. Ja chcę, żeby ten Japończyk miał swój moment, nie? Niech on wbija tam gdzieś. Dawaj, Japońcu. Japońcu. Ja cię szukam. Ale no nie. I... Dobra, no mamy dwa zero, ale kurczę, myślałem, że uda się tego Japońca znaleźć. Szukamy Japońca. Ja chcę, żeby on coś strzelił. To jest moje wyzwanie jeszcze w tym spotkaniu. Ale przeciął to podanie niestety. Ja nie mogę. No cały czas próbuję tym Japończykiem strzelić, ale nic nie chce wejść. Kluivert, gdzie? Lames to na spokojnie ma. Jest Japoniec? To może być ta akcja! No już nic za bardzo ciekawego w tym meczu się nie dzieje. No próbowałem tym Japońcem trochę strzelić. W końcu mi się udało znaleźć tą okazję, pokazałem wam. No i teraz to co, on rywal cały czas próbuje, próbuje, ale no nie może nic zrobić. Tu Quintero, podanie. Jeszcze jest nasza piłka, dobrze. No może próbuję jeszcze, wiecie, trzecią bramkę strzelę, to gościu wyjdzie, a <laughs> jeszcze broni. Może to będzie ta akcja, kiedy strzelamy trzecią bramkę, Izak. Kurde no, ale to było piękne podanie. Czy bramka będzie w końcu? Kurde, no patrzcie to. Niby, no strzelił tą bramkę, ale jestem pewny, że to wygram, bo nic nie pokazuje nadzwyczajnego. I teraz, ba, <laughs> trzy jeden. I dawaj tam do Holenderki, ale pięknie.
Bernstein, Bernstein i Driven. Dobitka! No w końcu dla nas jakaś dobitka. No teraz to już musi być Rage Quit. Szkoda, że kurde osiemdziesiątej ósmej minucie, ale najważniejsze, że mamy drugie zwycięstwo i zachowujemy karty. Okej, proszę państwa, fajnie udało się karty zachować i na samo zakończenie otwórzmy paczkę pięćdziesięciu kart piłkarskich. Chciałem otworzyć dwie, ale niestety mam tylko cztery osiemdziesiątki dziewiątki, nawet nie ma karty specjalnej, także lipa. Tak więc czas niestety zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się oczywiście spodobał. Dajcie znać, jak coś fajnego trafiliście klasycznie i widzimy się też klasycznie w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Na razie!